Ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy absolwentów szkół średnich z całej Polski, z czego czterystu szesnastu z powiatu koneckiego przystąpiło dziś o godzinie dziewiątej do egzaminu z języka angielskiego. Zapytaliśmy maturzystów zdających w zespole szkół ponadpodstawowych numer trzy w Końskich, jak sobie poradzili z arkuszem. W pierwszym liceum ogólnokształcącym w Końskich aż stu trzydziestu pięciu absolwentów podeszło do egzaminu z języka angielskiego na poziomie podstawowym. Natomiast w zespole szkół ponadpodstawowych w Stąporkowie było to tylko czterdziestu czterech maturzystów. Uczniowie wychodzący z matury z języka angielskiego byli z siebie zadowoleni. Twierdzili, że tegoroczny arkusz w większości nie sprawił im żadnych problemów. Abiturienci opowiedzieli nam, jak im poszło. Jak ci poszła matura?
Wydaje mi się, że wszystko jest dobrze.
Okej, na jaki temat pisałeś rozprawkę z angielskiego?
E, trzeba było napisać o s- wycieczce e, za, za granicę.
Okej, a jakieś zadania sprawiły ci wyjątkowe problemy może?
Nie, wszystko było ok.
Pamiętasz jakieś przykłady zadań, z czego były?
Nie, teraz na świeżo nie mogę sobie przypomnieć.
Dobra, a powiedz mi, jakie plany po szkole średniej?
Zamierzam iść na studia informatyczne.
Nie narzekam.
Okej, pamiętasz jakieś przykłady zadań? Może coś sprawiło ci najtrudniejsze, największe problemy?
Środki językowe były, takie częste zwroty, często rozszerzenie za... zahaczało. Był e-mail na temat opisać y, wycieczkę, mm, co tam się działo. Mm, Co jeszcze takiego? I nic takiego większego, trudnego nie było. To matura podstawowa dopiero, czternaste rozszerzenie, zobaczymy, tam będą dopiero.
Będziesz pisał rozszerzenia, a jakieś egzaminy jeszcze będziesz pisał?
Nie, tylko angielski rozszerzam.
Dobra, powiedz mi jeszcze, jakie masz plany po szkole średniej.
Na razie poszukam jakiejś pracy, później raczej do wojska. Wojsko będzie planowane.
Okej.
Przygoda z wojskiem.
Całkiem dobrze, nie narzekam. No to zależy oczywiście od jak sprawdzą, no bo, ale przeczuwam, że będzie dobrze.
Okej, jaki był temat? Jaki wybrałeś temat?
Yy, w sensie?
Rozprawki.
Yy, roz, ale rozprawka no to była głównie yy, opisać swój, opisać swoje wakacje yy, zorganizowane przez biuro podróży.
Dobra, a powiedz mi, czy jakieś zadania sprawiły ci wyjątkowe problemy?
Myślę, że nie. No oczywiście nie będę przesądzał, no bo to nie będę zapeszał, ale myślę, że nie było większego problemu.
Pamiętasz przykład jakichś zadań, z czego było?
Yy, Było, no trzy wiadomo, trzy słuchanki, yy, czytanie ze zrozumieniem. No mogę powiedzieć, że czytanie ze zrozumieniem było dosyć proste. Jeśli ktoś naprawdę już umiał coś z tego angielskiego, to myślę, że wywnioskowałby bez problemu, bo nie musi znać wszystkich słów, ale z, te, ze samego streszczenia tego tekstu wynikało w odpowiedziach bardzo jasno.
Jakie teraz masz plany po szkole średniej?
Yy, Studia, studia. Myślę, że pójdę na studia. Oczywiście, jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, no to planuję na transport lotniczy. No ale to wszystko zależy oczywiście od matury.
Jak wam poszły matury?
Myślę, że dobrze.
Bardzo dobrze. <laughs> Łatwiutkie były. <laughs>
Okej, na jaki temat pisaliście rozprawki?
Eee, coś o biurze podróży, coś takiego.
No, wycieczka. Trzeba było opisać wycieczkę z biurem podróży. <laughs>
Jakieś zadania sprawiły wam wyjątkowe problemy?
Gramatyka. Jedynie tylko.
Szczerze, łatwiutkie były, naprawdę. <laughs> Wszystko przychodziło tak od razu.
Pamiętacie jakieś przykłady zadań może?
Na ten moment chyba nie. Stres, tak, ale jednak mieszany z radością po wyjściu.
Jakie macie plany po szkole średniej teraz?
Chyba studia, raczej studia.
No też studia na pewno. Jakie konkretnie, to jeszcze jest taki dylemat, ale jakieś pomysły są.
Myślę, że dobrze poszło.
Okej, na jaki temat pisałeś e, rozprawkę?
Temat był odnośnie biura. Mieliśmy napisać do kolegi z Anglii o wycieczce, które organizował biuro podróży.
Jakieś zadanie sprawiło ci wyjątkowe problemy może?
Raczej chyba nie.
Pamiętasz przykłady zadań, z czego było?
Były parę, było parę czytanek, były trzy słuchanki, no i to do napisania.
I jakie plany masz po szkole, po szkole średniej?
No to się jeszcze okaże, zależy od wyników.
Jak wam poszła matura z angielskiego?
No, bardzo dobrze.
Jak ci poszło?
Bardzo dobrze, mogło być lepiej, ale nieźle.
W miarę.
Okej, na jaki temat pisałeś rozprawkę?
Było biuro, biurze podróży. Ja powrót z wakacji.
Jakieś zadanie sprawiło ci wyjątkowe problemy może?
Nie, z angielskiego w miarę było łatwe. Nie było w miarę nic trudnego, ta podstawa raczej prosta.
Dobra, piszesz jeszcze jakieś egzaminy?
Jeszcze rozszerzenie z angielskiego, no tutaj różnie może być, nie wiem, zobaczymy.
Co po szkole średniej?
Nie wiem, praca albo studia, no jeszcze nie wiem.
Chyba dobrze, jestem pozytywnie nastawiona do tego. W tamtym roku było gorzej, bo zdaję drugi raz, ale w tym roku był łatwy temat maila, słuchanki też były fajne, więc myślę, że będzie dobrze.
Jaki był ten temat?
O podróżach. Musieliśmy opisać, że byliśmy na, w podróży i z, no, z biurem podróży i jakie nasze odczucia są co do biura podróży, czy nam się podobało, czy nie.
Były jakieś zadania, które sprawiły ci wyjątkowe problemy?
Nie, szczerze nie. Jestem mile zaskoczona, nie było żadnych właśnie takich problemów.
Pamiętasz może jeszcze jakieś przykłady takich zadań?
O Boże, teraz to już wszystko mi wyleciało z głowy przez ten stres, przez to właśnie te nerwy. No niestety nie pamiętam już nic.
A powiedz, jakie masz plany po szkole średniej?
Studia. Chciałabym iść na studia do Piotrkowa, na pedagogikę wczesnoszkolną. No zobaczymy, wszystko zależy jak, jak, no jak wyniki, prawda? I czy się w ogóle dostanę na studia.
Dziś także nie obyło się bez fałszywych alarmów bombowych. Maile z nieprawdziwymi informacjami trafiły do wszystkich placówek na terenie powiatu. Szczegóły znajdziecie pod linkiem podanym w artykule. W kolejnych dniach absolwenci szkół średnich będą zdawać przedmioty dodatkowe oraz rozszerzenia.